Hejka, nagrywam troszkę wcześniej ten film. Ale dzisiaj Wam pokażę, jak przywrócić system. Włączamy komputer, oczywiście w razie zepsucia. I klikamy F8 na klawiaturze do wyświetlenia opcji Wybierz. Po wyświetleniu takiego okienka klikamy Enter. Nagrywam ten filmik wcześniej, ale <clears throat> chcę Wam pokazać, jak za pomocą ukrytej partycji, jeśli macie system, który ma ukrytą partycję, przywrócić. Po uruchomieniu takiego okna klikamy przycisk dalej. I tutaj podam o nazwę, aby sobie później pokazać Wam. I podajemy hasło, jeśli nie mamy, klikamy OK. OK. Jak widzisz, po wyświetleniu takiego okna masz dostęp do wiersza poleceń, którym sobie dzisiaj popracujemy. A dzisiaj spróbujemy zobaczyć, gdzie jest system. Klikamy plik, zapisz jako <clears throat> biblioteki, miejsce, komputer. Jak widzisz, pojawił nam się nowy dysk. BootX. Jak widzisz, zobaczymy za chwilę, czy ten dysk będzie podczas normalnego uruchomienia komputera. Jak uruchomić aplikację CMD? Jak widzisz, mamy Notepad. Klikamy. Jeśli nie mamy tu opcji bez polecenia, po prostu klikamy plik, zapisz jako komputer, BootX, Windows, System 32, Jeśli nie widzisz, kliknij ponownie plik, zapisz jako komputer system C albo dysk C, w zależności jaką masz literę dysku. Jaką masz nazwę dysku. Ja mam taką. Teraz możemy szybko wynaleźć rzeczy. W folderze użytkownicy mamy wiele kont. Jednak dzisiaj pokażemy, jak za pomocą przywracania systemu przywrócić system z dysku recovery. Klikamy wiersz polecenia, nie wpisujemy żadnej komendy. Wybieramy przywracanie systemu i klikamy przywróć. A jeśli mamy ostatnio problemy z dyskiem, wpisujemy SFC spacja ukośnik scan now. Klikamy Enter. Jeśli nic z tego nie wyjdzie, podam parę komend w opisie, które mogą Wam pomóc. To było na tyle. Hejka.